Trenerze, powiem szczerze tak, no spodziewaliśmy się takiego meczu, jak tutaj oglądaliśmy jesienią, albo takiego, jak był w finale. Co się dzisiaj z Cariną działo, bo w ogóle nie przypominaliście drużyny, która no tak regularnie punktuje w trzeciej lidze.
Dokładnie, to był, to był nasz, wydaje mi się, na czym nie wydaje, jestem przekonany, najsłabszy mecz w ogóle, odkąd jesteśmy gdzieś w trzeciej lidze, kompletnie nas zdominowała Lechia i, i nie wiedzieliśmy, jak mamy reagować, jak mamy grać, także nie mam nic na usprawiedliwienie, po prostu bardzo słaby nasz mecz.
No ale też mam wrażenie, że Lechia nie zagrała dzisiaj jakiegoś koncertowego, nie wiem, wielkiego meczu. Wykorzystali tak naprawdę wasze dwa bardzo proste błędy w pierwszej połowie, no i już grało im się zdecydowanie łatwiej.
No tak, no to jest gra błędów, wiadomo też gdzieś yy, u nas też gdzieś może taka była presja na niektórych zawodnikach, bo, bo yy, zagrali ci co, ci, co generalnie nie grają i, i gdzieś oni może sobie sami za dużą presję narzucili, yy, żeby wypaść tutaj dobrze, zagrać, pokazać się, żeby gdzieś dać jakiś sygnał, że, że, że chcą grać, że mogą grać w pierwszym składzie. No i, i myślę, że gdzieś tam chyba troszkę się przewartościowali i, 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 i nie udźwignęli tego ciężaru tego meczu.